Witamy wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Errora. Wraz ze mną jest Kajetan, Janek oraz Mateusz. W dzisiejszym odcinku przygotowaliśmy dla Państwa, jak zwykle, trzy tematy. Zapraszamy. czternastego kwietnia w zupełnie niezależnej telewizji Republika miała miejsce debata na jeden z gorętszych ostatnio tematów w Polsce. Oczywiście z pominięciem sytuacji międzynarodowej. Mianowicie w opisywaną ostatnią niedzielę miała miejsce debata na temat aborcji. Wśród zaproszonych gości była Natalia Broniarczyk, aktywistka aborcyjnego Dream Teamu, Joanna Senyszyn z Lewicy, Agnieszka Wojciechowska-Van Heukelom z Prawa i Sprawiedliwości i Marta Czech z Konfederacji. I tu już duże uznania dla T V Republika, bo do tej pory debaty aborcyjne w telewizjach należących do PiSu wyglądały trochę jak dzisiejszy odcinek Errora, czyli trzech facetów udaje, że coś wie i się wypowiada. Tu zostały zaproszone same kobiety. Składam wyrazy uznania. Debatę prowadziła Katarzyna Gójska, czyli członkini zarządu Niezależnego Wydawnictwa Polskiego. Wydawnictwo te odpowiada choćby za tygodnik Gazeta Polska, Gazetę Polsko Codzienną i za szereg filmów, w tym najciekawsze Mgła o Smoleńsku, dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku o Smoleńsku, Przebudzenie o reakcji na Smoleńsk, Pogarda o Smoleńsku, Anatomia Upadku też o Smoleńsku, jednak tutaj film był na tyle dobry, że powstał też sequel, czyli Anatomia Upadku dwa też o Smoleńsku. Wszystkie te filmy powstały na przestrzeni trzech lat. Mają rozmach. No ale dobra, skoro znamy wszystkich uczestników debaty, to co się w jej trakcie takiego wydarzyło? Ano, pani Natalia Broniarczyk z aborcyjnego Dream Teamu, tłumacząc, jak nieszkodliwe są tabletki aborcyjne, postanowiła zażyć przed kamerą mifepriston, mówiąc, że chce pokazać, że nie popełniła żadnego przestępstwa oraz że dożyje do końca tego programu. No i czy pani zmarła przed zakończeniem tego programu? Gorzej. Przeżyła i musiała słuchać Katarzyny Gójskiej sypiącej z rękawa tekstami, że jest opłacana, że kto jej za to zapłacił, to w ogóle jest nieetyczne i pani żaruje na tym, że jest zaproszona do tego programu. No i teraz tak, czy ktoś nie pomyślał, że zapraszanie aktywistki, która ma własną fundację aborcyjną do programu telewizyjnego, nie będzie doskonałą okazją do zareklamowania tejże fundacji? Czy pani Natalia nie pomyślała, że jej performance będzie wodą na młyn dla zwolenników PiSu i T V Republiki, bo przecież całkiem niedawno Andrzej Duda mówił o tabletkach, co prawda antykoncepcyjnych, a nie aborcyjnych, co jednak w elektoracie zbyt wielkiej różnicy tam nie robi, że Polki będą je jadły garściami. No i czy naprawdę ktoś się zdziwił, że zaproszenie aktywistów, i tu naprawdę nie zależy z której strony, wiąże się z jakimś performancem mającym na celu zagranie tej drugiej stronie sporu na nosie?
Szkoda tylko, że coraz częściej aktywiści ze wszystkich środowisk zamiast argumentów wolą się wygłupiać przed kamerami, gasić świece chanukowe, oblewać obrazy w muzeach, et cetera, et cetera. Czasami ciężko mi sobie wyobrazić debatę przy jednym stole aktywistów prawicowych i lewicowych. Co? Freak fighty już to zrobiły? Rany boskie.
Miłość. Piękna sprawa. A jeszcze lepiej smakuje, zmiksowana z alkoholem. No, przynajmniej dla niektórych. Do tego grona zalicza się Jacek Protasiewicz, w przyszłości ważna postać w Platformie Obywatelskiej. Pan wicewojewoda województwa dolnośląskiego zaliczył bardzo mocny weekend. Piłeś? Nie pisz na Twitterze. Protasiewicz wdał się tam w niewybredne dyskusje w każdym, z każdym, z kim mógł. Między innymi ze znanym i lubianym działaczem PiS Oskarem Szafarowiczem, z częścią dziennikarzy, a także z politykami z różnych stron sceny politycznej. Z niektórych kpił, w stosunku do innych robił aluzje co do ich wyglądu czy nałogów. I warto tutaj nadmienić, iż Protasiewicz ma już swoją aferę alkoholową, niczym Artur Boruc. W lutym w dwa tysiące czternastym roku ówczesny europoseł z ramienia Platformy Obywatelskiej postanowił ostro złoić się w samolocie, który później wylądował we Frankfurcie nad Menem. Na samym lotnisku polityk rozpętał burdę z ochroniarzami, wyzywając ich między innymi od nazistów. Przytoczyłbym coś, ale chyba by nam zdjęli kanał. No dobrze, ale wplećmy w całą sprawę wspomniany na początku wątek romantyczny. Protasiewicz poza sobą skompromitował także swoją partnerkę. A z kim związał się polityk? Można powiedzieć, że z koleżanką po fachu. trzydzieści pięć lat młodsza od niego Daria Brzezicka startowała w wyborach samorządowych do Rady Miasta Warszawy z list trzeciej drogi. No nie dostała się, ale dzięki swojemu ukochanemu zostanie w głowach Polaków na pewno na dłużej. Gdyż Protasiewicz w sławetny weekend pochwalił się wspólnym gotowaniem obiadu, czy tym, jak podaje ukochanej śniadanie do łóżka. No cóż, cała sytuacja była niewątpliwie mocno zabawna, ale Donald Tusk niestety nie zna się zupełnie na żartach i odwołał Protasiewicza z jego stanowiska. Polityk co prawda może zagrać mu na nosie i przyjąć mandat posła, jaki przypadnie mu po pani Izabeli Bodnar, która w momencie, gdy to oglądacie, pewnie jest już nową panią prezydent Wrocławia. Niestety pięćdziesięciosiedmiolatek zapowiedział, że nie przyjmie mandatu poselskiego z uwagi na swój stan zdrowia. No niestety, choroba filipińska to naprawdę ciężka sprawa.
Moim dzisiejszym tematem w Errorze było... Przepraszam, ale pić w studiu nie można.
No właśnie, piwka nie można podbiło ostatnio polski internet. Ale jeżeli ktoś tego filmiku nie widział, pozwólcie, że trochę wam go streszczę. W dużym skrócie, do ukraińskiego kierowcy Ubera wsiadło dwóch mężczyzn w wiadomym stanie. Nie wystarczyło im jednak alkoholu, więc chcieli otworzyć sobie jeszcze po piwku. Wtedy padł ten słynny tekst: piwka nie można. Co trzeba podkreślić, reakcja polskich pasażerów na tą wypowiedź była, cóż, poniżej wszelkiej krytyki. I mimo, jak tłumaczył ich prawnik, tak, sprawa trafiła do sądu, panowie nic nie pamiętali, nie wystarczyło to na umorzenie sprawy. Jeden z napastników odwołał się od wyroku, więc sprawa toczy się dalej. Ale to nie jedyne konsekwencje całej akcji. Pochodzący z Ukrainy kierowca najwyraźniej nie przejął się nieprzyjemnym zdarzeniem. Skąd ten wniosek? Z namnażającej się jego aktywności, zwłaszcza na TikToku. Choć nie tylko. Pan Piwka nie można postanowił zaistniałą sytuację obrócić w żarty. Wszelakie żarty, gdyż reżyserowanych scenek powstały już dziesiątki. Powstało też konto na Twitchu o wiadomej nazwie, ale do czasu nagrywania nie pojawił się żaden live. Chciałbym w tym momencie przypomnieć historię pana Adama Security. Szybkie szoty jak Mbappé podbiły kilka miesięcy temu polski internet. Poskutkowało to nawet walką Adama na Fame M M A. A co się teraz dzieje z mężczyzną? Ja nie wiem. Ale może ktoś z was coś wie? Dajcie znać w komentarzach. I to samo wróżę ukraińskiemu kierowcy. Może poza walką, gdyż jak widzieliśmy z samej postury nie wygląda na fightera. Oczywiście obrona konieczna przed napastnikami stała na najwyższym poziomie, ale chyba nie o to chodzi we frikach. Troszkę odleciałem z tematem, wybaczcie. Wracając, w mojej opinii pan Piwka nie można skończy za kilka miesięcy podobnie do Adama. Nikt nie będzie wiedział, co się z nim dzieje. Pewnie dalej będzie jeździł swoim Uberem. Czy coś w tym złego? Absolutnie nie. Tak samo jak w mojej ocenie maksymalizowanie pięciu minut swojej sławy nie jest niczym złym. Co nie zmienia faktu, że o sytuacji w Uberze niedługo mało kto będzie pamiętał.
Kolejny odcinek Errora za nami, pora na małe podsumowanie. No to dzisiejsze tematy, trzeba przyznać się, były bardzo ciekawe. Rozmawialiśmy o Ukraińcu, aborcji i o alkoholizmie.
Idealne tematy na nasze odcinki.
Czasami to się łączy.
Doskonale. Ale ja jestem zadowolony z nas, bo rozmawiali... <laughs> rozmawialiśmy na te tematy i wydaje mi się, że wszystko, co powiedzieliśmy, było dosyć emisyjne, więc jest dla nas jak najlepiej.
Też mi się tak wydaje.
Myślę, że powinniśmy je wszystkie teraz zapisać.
Od początku.
Od początku.
Jaki temat był pierwszy?
Pierwszym tematem był Protasiewicz.
Protasiewicz. Napiszę Protasiewicz.
P pierwszy.
Jak napiszesz pro, to nie będzie wiadomo, czy to jest Protasiewicz, czy procenty, a będzie się zgadzało, więc możesz <laughs> zostawić.
W, naw- w nawiasie bierzemy pro.
Dobrze. Doskonale. No.
<laughs>
Następnym tematem było piwka nie można.
Yy, piwko.
Hmm. <laughs> Kolejny procent, to jest coś ciekawego dzisiaj.
Za dużo procentów w tym programie. I kolejnym tematem była aborcja.
Tak. Yy, aborcja.
Czemu się spojrzałem na ciebie?
Nie mam pojęcia, choć się domyślam. I ja tak się zastanawiam, bo kończy się miesiąc, w zasadzie kiedy będzie emisja, to być może już nawet nie będzie kwietnia. Warto byłoby podsumować y, cały miesiąc, jednak tylko trzy tematy przerobiliśmy. Ja bym tutaj dopisał y, ambasadora Izraela, krótko o tym opowiedział i zrobilibyśmy podsumowanie miesiąca i te wybranie tematu miesiąca z tych czterech tematów, które będziemy mieli na tablicy, więc...
Rzeczywiście, to ja zapisuję, a ty streść nam, co się za- zadziało.
Zdarzyła się rzecz straszna, bo pierwszego kwietnia e, doszło do ataku na e, między innymi polskiego wolontariusza, który chciał pomagać właśnie w wojnie w Izraelu. Ten atak był śmiertelny dla każdego, kto tam przejeżdża. Tam między innymi był obywatel Polski, był też obywatel Stanów Zjednoczonych, Anglii, Australii, chyba tak, chyba to wszyscy. No i po prostu tego ataku ci wolontariusze, w tym właśnie Polak, nie przeżyli, a strona izraelska nie do końca posypała głowę popiołem. Była, Pan Netanyahu powiedział, że takie rzeczy się zdarzają na wojnie, a sam ambasador Izraela w Polsce, postawiony przy tablicy, nomen omen jak my, miał powiedzieć co nieco na ten, o tym wypadku, jednak jego linia nie była do końca... No, nie mówił przede wszystkim właśnie o celowym zabiciu, a o jakimś wypadku. No, moim zdaniem wypadek to troszeczkę jest y, za małe słowo opisujące to, co się wtedy wydarzyło. Wypadek może być gdzieś tam na drodze ekspresowej, ale na pewno nie kiedy trzy razy dochodzi do nalotu na wozy, które jadą wolont- no, na wozy wolontariuszów, którzy jadą pomagać na Bliskim Wschodzie.
Dokładnie. Warto też dodać tutaj zachowanie ambasadora Izraela, które przytoczył Robert Mazurek na Iksie. Yy, Podobno, nie wiemy tego, to nie zostało nagrane w żaden sposób, jednak nie sądzę, żeby Robert Mazurek kłamał. Yy, ambasador...
Powiedzmy jeszcze, o jakie zachowanie chodzi, bo pan właśnie ambasador był gościem na kanale Zero.
Mhm.
Na tym kanale mocno mówił, jaki to Izrael jest wspaniały, a Polacy i cała reszta to są antysemici, ponieważ nie uważają, że Izrael jest taki wspaniały. Po zakończeniu tego programu podobno miał się pan y, ambasador rzucić na pana Mazurka. No nie wiadomo, czy fizycznie, czy słownie, raczej chyba słownie, i po prostu miało dojść do bardzo nieprzyjemnej sytuacji poza kamerami.
Dokładnie. Dlatego jak już streściliśmy sobie temat przy tablicy, może ocenimy teraz. Zaczniemy od Izraela.
Tak.
Hańba.
Skoro jesteśmy... Hańba? Skoro...
Hańba, hańba, hańba na dziesięć to jest dobra ocena. Nie, moim zdaniem to jest rzecz, która nie powinna mieć miejsca w takich czasach jak teraz, czyli w takich, w których naprawdę jest blisko potężnego konfliktu na arenie międzynarodowej. Yy, plus, no, no nie mam pojęcia, moim zdaniem wszystko w tej całej sytuacji w wypowiedziach ambasadora jest po prostu właśnie hańbą, jest po prostu straszne. Więc ja nie widzę tutaj innej oceny niż dziesięć na dziesięć, bo to jest skala po prostu najwyższa, jaka tylko może być.
Wywołało to też burzę w polskim środowisku politycznym i nie tylko w polskim, z tego co wiadomo. Więc według mnie dyszka jest jak najbardziej uzasadniona. A Kajetan?
Kajetan?
No pewnie.
<laughs> Dobrze, zapisujemy dyszkę.
Zapisujemy dyszkę. Dobra, przejdźmy teraz do tematów, które rzeczywiście dzisiaj padły. Pan Protasiewicz.
No, jak to się mówi, poszklanie i na rusztowanie, ale no, w tym przypadku pan Protasiewicz nieco przesadził.
Pół litera i na Twittera.
Poszklanie i na X-a.
Trochę jak, Wo- jak Wojtek Kowalczyk, tak.
Parafrazując.
No troszeczkę tak, aczkolwiek...
Ale Wojtek Kowalczyk bardziej jest z tego znany niż Protasiewicz, tak mi się wydaje.
Tylko że też pan Wojtek Kowalczyk nie jest politykiem, nie?
Też nie jest politykiem dokładnie, więc tak powiedzmy, że można mu niektóre rzeczy wybaczyć, w cudzysłowie oczywiście.
To jest... Wybaczyć. Tak jest.
E, ale czy Protasiewicz zasługuje na taką samą ocenę jak ambasador
Mm.
No zdecydowanie nie.
Izraela?
Wiesz co?
Co innego, jeżeli...
Grubsza była ta akcja sprzed dziesięciu lat, gdzie, <laughs>
Tak, to zdecydowanie.
Którą,
Gdzie...
o której mówiłem, którą przytoczyłem oczywiście.
przyto którą przytoczałeś?
No hajlowanie do niemieckich yy, pracowników niemieckich linii lotniczych to jest jednak troszeczkę mocniejszy wyczyn, ale tutaj na pewno bym nie porównywał do ambasadora, bo to jest no, zupełnie co innego, jak ktoś nachlany pisze coś na Twitterze, a ktoś jest ambasadorem jakiegoś kraju i naprawdę no, niepochlebnie się, no, nie, nie wywiązuje się ze swojej roboty.
Tutaj też... Tak, no myślę, że w tej bańce internetowej to na pewno połowę ludzi to wzburzyło, druga połowa się śmiała, ale nie wiem, czy to w ogóle przeszło tak na całą Polskę. Nie wiem, czy to w ogóle w telewizji była ta sprawa, czy nie była.
W telewizji być może nie, ale Donald Tusk odwołał pana Protasiewicza z funkcji wicewojewody województwa dolnośląskiego. To już było takie oficjalne, więc jednak poniósł, poniósł pan Jacek za te, za te
To szybko.
Ale bardzo też ciekawą kwestią jest to, co Kajetan nam poza, na poza ekranium, tak, że tak powiem, powiedział, czyli fakt, że te tweety cały czas wiszą na tym Twitterze, <laughs> nie usuwa ich, czyli...
swoje konsekwencje.
Może będzie część druga.
No cóż, widać, widać jest z tego dumny. Widać jest z tego dumny.
No i masz czego.
No, <laughs> przejdzie to do historii, niewątpliwie.
Ma z czego, zdecydowanie.
Więc ósemka, ósemka też tak
Yy, to co, ósemeczka?
Ósemka, tak.
myślałem.
No.
Ósemeczka. A co z piwkiem?
Mm, szczerze mówiąc, no też
No, trochę mało dymogenny temat. W sensie, ja mam wrażenie, że mi się trafiają takie wtedy mało dymogenne tematy. Trochę to wzburzyło sensacji przez chwilę.
fajnie, że ktoś wykorzystuje swoje pięć minut sławy, ale za, na, na następnym odcinku Errora będziemy, nie będziemy pamiętali, kim jest Piwko, kim jest ten Ukrainiec.
No, w sensie sama sytuacja ta pierwsza, no to była skandaliczna, ale trochę już to trąci bezbekiem moim zdaniem.
No dokładnie.
Mm.
Ale jeżeli, jeżeli wykorzystuje swoje pięć minut, no to super,
Też mi się tak wydaje.
Bardzo,
ale no trąci to bezbekiem.
Maksymalizuje swoje zasięgi, robi z tego pieniądze, pewnie
Tak.
bardzo,
większe niż na Uberze. Więc czy, czy to
Akurat to nie
bardzo mi się, bardzo
jest takie
jest trudne.
mi się spodobało, że <laughs> przytoczyłeś w swoim właśnie tutaj, w swoim entry mm, też Adama Security.
złe?
Czy ktoś jeszcze o nim pamięta? No nawet Adam Security do końca o sobie nie pamięta, bo ostatnio wytatuował sobie swoją ksywę na głowie, żeby pamiętał, więc <laughs> myślę, że Piwko, no nie, nie życzę ci źle, panie Piwko, nie, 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 nie można. Nie życzę panu źle, ale wydaje mi się, że niestety, jeżeli ta sława nie zostanie odpowiednio zagospodarowana, to przeminie szybko. Tak samo jak, no tutaj nie będziemy się za długo wypowiadali, sześć,
Pięć.
Nawet mniej bym dał.
pięć, no to pięć.
Też, też dałbym piątkę, więc zapisujemy piątkę.
I aborcja na ekranie T V Republiki.
I ostatni.
No to była gruba akcja, ale ja nawet o tym nie słyszałem wcześniej, zanim nie zrobiliśmy sobie researchu do programu, także nie poszło to chyba gruba, ale no właśnie nie poszło tak jak, tak jak mogło, bo naprawdę akcja
Znaczy gruba, gruba akcja, ale mało to się odbiło jakby w społeczności.
Tak, to <clears throat> na dobrą sprawę dwanaście godzin po wydarzeniu, po, po tym wydarzeniu wszystkie media huczały, ale później i, i, co, i co z tym?
dobra.
I co w związku z tym?
Nic się dalej nie dzieje w tym temacie.
To jest taki jednostrzałowiec.
Przy, tak też pięć minut sławy trochę. Tak dos, to jest dosłowne pięć minut, a nie takie jak w
Mówię, to jest taki...
No, do
przypadku pana Ukraińca.
To jest taki...
dwunastu tygodni będzie już spokój.
No tak <laughs> działają te tabletki. E...
No to co? Yy, siódemka?
Szóstka, ale
Siódemka, no szóstka. Ja chyba bym się bliżej szóstki też
Szóstka? Dobrze.
chociaż, a chyba szóstka styknie.
tak skłaniał.
To dajemy szóstkę.
No i myślę, że chyba nawet nie musimy się jakoś mocno zastanawiać. Największą aferą, największym dymem był ambasador Izraela. No cóż, możemy zapisać jako temat miesiąca. Panie ambasadorze Izraela, życzę panu spokoju, jak pan zostanie w końcu zwolniony za tak niewyobrażalnie zły czyn, zachowanie.
No, to dziękujemy wam bardzo za oglądanie tego odcinka Errora.
Tak jest. I widzimy się w następnych.
Z kim się zobaczycie, z tym się zobaczycie.
Do zobaczenia.
Cześć.